Dobry kochani, wpadam przedświątecznie i dzisiaj zainspirowana sesją z jedną z Was opowiem troszeczkę o afirmacjach, czyli jak afirmować w swojej rzeczywistości, żeby działo się to, czego pragniemy, jak to się ma do budowania naszej wymarzonej wizji kobiecości, co jest tematem pracy ze mną i tematem naszych sesji, gdzie rozpoczynamy od tego, jak jest obecnie, czyli dostajecie ode mnie arkusz związany z wizją kobiecości i z tym, jak jest dziś. I druga strona tego arkusza to jest, jak bym chciała, żeby było, jak bym chciała wyglądać, jak bym chciała się ruszać, jakie emocje chciałabym przeżywać, odczuwać, jak chciałabym myśleć o sobie, jak dbać o higienę psychofizyczną. Więc to jest cały projekt Kobiecość. Tym zajmujemy się na sesjach ze mną, co oczywiście ma przełożenie na wszystkie sfery życia, bo to, kim jesteście, to podstawa, by działać, by działy się piękne rzeczy. I dlatego tak mocno, dlatego warto inwestować w swoje myśli, emocje i w swoje ciało w połączeniu z emocjami i ruch w połączeniu z emocjami. Ja mam delikatną przedświąteczną dekoncentrację, ale damy radę, jesteśmy tutaj, kochani, razem. Bardzo miło mi Was widzieć. I od czego bym zaczęła? Tematem naszych sesji są również afirmacje. To jest jedno z narzędzi, które ja wykorzystuję w pracy z Wami, aby przeformułować przestrzeń, w której żyjecie. I co to znaczy? Nie wystarczy stworzyć sobie... O, dzień dobry, dzień dobry. Nie wystarczy stworzyć sobie jednego zdania czy kilku zdań. Trzeba stać się tą afirmacją, trzeba wysyłać z każdej przestrzeni życia sygnały, które potwierdzą to, czego pragniemy. Czyli co ja polecam, kochani? Co ja polecam prosto z mojego gorącego serduszka? Polecam całą swoją przestrzeń przebudować pod Waszą wizję. A mianowicie stworzyć sobie takie malutkie karteczki. Ja ich mam mnóstwo i one są wszędzie powkładane. Chyba nawet kiedyś jedną rolkę z nimi nagrałam, które afirmują to, czego chcecie. Czyli na przykład ja mam te karteczki powkładane wszędzie, gdzieś tam w łazience, w książki, w szafki, w bieliznę, w ubrania. Ja mam po prostu wszędzie te karteczki. One się wysypują z każdej przestrzeni mojego życia, w torebce, w portfelu. I na tych karteczkach mam zapisane moje afirmacje, czyli na przykład wszechświat daje mi zawsze najlepsze rozwiązania, obfitość jest moim naturalnym stanem i cała masa innych. Trzeba po prostu do tego przysiąść, poszukać, poczuć ciałem, bo to muszą być afirmacje, które wyczujecie całą sobą, że wy chcecie, pragniecie i że tak jest. To nie może być, że nie wiem, chcecie mieć Lamborghini, a to totalnie jest marzenie i afirmacja bez sensu, bo to jest tylko i wyłącznie z jakiegoś totalnego, wiecie, no odklejenia od siebie i tego, co chce świat, bo to fajnie, bo to prestiż itp. To taki, wiecie, przykład totalnie luźny, ale bardzo często te afirmacje są totalnie odrealnione od tego, czego my naprawdę chcemy. Więc trzeba się zacząć spotykać ze sobą, robić miejsce na to, czego ty naprawdę chcesz i czego potrzebujesz. Więc cała twoja rzeczywistość potrzebuje do ciebie mówić, że zasługujesz, że już to masz, że taka jesteś. I potrzebujemy szukać potwierdzenia tego, kim jesteśmy w działaniach, w czynach, w tym, co się pojawia. Bo jeżeli ja mówię sobie, że zasługuję, a wszystkie <laughs> znaki na niebie i ziemi pokazują, że nie, czyli moje decyzje w stosunku do mojego partnera, czy moje zachowanie mojego partnera pokazuje, że ja nie zasługuję, ja nic z tym nie robię. To znaczy, że ja tak myślę, że ja nie zasługuję. Więc zobacz to i zmień tą rzeczywistość pod siebie. Zobacz, że zasługujesz. Zacznij robić rzeczy, na które zasługujesz, a może nigdy nie miałaś odwagi, żeby je zrobić. I taką rzeczą może być właśnie taniec. I po co my tańczymy? Tańczymy po to, żeby stać się jedną wielką afirmacją, żeby afirmować właśnie, żeby afirmować w ruchu kobiecość, zmysłowość, piękno, poczucie zasługiwania, poczucie wartości, wiary w siebie. Bo tak naprawdę wszystkie sesje łączą te aspekty. I każda z Was, każda z nas pragnie tego poczucia wartości, tego utulenia, tego potwierdzenia, że jest piękna. Tutaj takie kobiece. Ale jeżeli ty tego nie masz w sobie, czyli ty głęboko myślisz, że nie zasługujesz, że jeszcze coś tam musisz zrobić, żeby zasługiwać, totalna bzdura. Nic nie musisz zrobić. Jedyne, co musisz zrobić, to zmienić myślenie, które cię ściąga w dół.
I nie ma w tym żadnej magii. Jest realne działanie. Działanie, którym powinnyśmy, chociaż nie lubię tego słowa, być przesiąknięte cały czas. Nie, że ja rano sobie zrobię medytację z afirmacjami, jestem piękna, zasługuję w ogóle, tutaj przyciągam wszystko, czego pragnę. A cała reszta dnia, 23 godziny i 55 minut afirmuję, że jest do dupy i w ogóle jestem brzydka, nie zasługuję, nic nie warta, nie znajdę miłości, nie wiem, nie ta praca. Zobaczcie tę dysproporcję. Tyle do tyle. To nie może się udać. Powiem Wam, i nie trzeba być ekspertem. <laughs> To nie może się udać. Potrzebujecie stać się jednym wielkim projektem Wytańcz swoją kobiecość. Jednym wielkim projektem zmieniam moje życie. Jednym wielkim projektem moja wizja kobiecości i ona wskakuje na piedestał i ja ją realizuję. Nawet jeżeli ja jeszcze nie wierzę, to ja mówię, kochanie, ja jeszcze nie wierzę, ale ja już jestem. Ja już jestem przy tobie i nie pozwolę ciebie kopać <laughs> więcej. Bo tak naprawdę ten największy wróg jest w nas. Właśnie w ogóle nie na zewnątrz, tylko w nas. Więc trzeba najpierw tego największego wroga pożegnać. Ja mam cały czas szynkę na zębach, ale to takie moje. Trzeba tego największego wroga, którego sobie hodujemy od lat, pożegnać, powiedzieć goodbye, wytańczyć to i powiedzieć pa. I zacząć działać ze sobą jak z najlepszym przyjacielem, co wielu coachów, mentorów, psychologów powtarza. Ale zobaczcie, my nadal tego nie robimy. Nadal mamy taki dostęp do wiedzy, do książek, do ludzi, do ich metodologii, do ich energii i my nadal tego nie robimy. Więc jeżeli moje słowa mają Ci dać kopa dzisiaj, to tak to potraktuj. Zacznij projektować swoją rzeczywistość. I to nie jest, o jeny Boże, projektowanie rzeczywistości. Muszę to, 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 bo to stwarza presję. Presję. Moje koty tutaj szaleją. Szaleństwo przedświąteczne. Więc to stwarza presję, a presja też stwarza opór. Że mówimy, nie, to już takie duże, taki duży projekt, ja to muszę to, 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 to. Małe kroki, regularność i małe rzeczy, które przetransformują waszą rzeczywistość. To znaczy, co ja robię i co bym zrobiła, jeżeli jeszcze nic się nie zadziało z tego, czego pragniecie dziewczyny i chłopaki. Zmieniłabym przede wszystkim sobie muzykę, której słucham, jak macie playlisty na Spotify, YouTubie, gdziekolwiek.
Zrobić sobie taką playlistę, która Was niesie do góry. Piosenki, które Was ładują, piosenki, których tekst jest pozytywny, który daje Wam to, czego Wy pragniecie. Nie piosenki, których tekst Wam zalega w głowie, a mówią o tym, że po prostu życie jest bez sensu, do dupy i generalnie tam, nie wiem, nie mogę sobie nawet takiej przypomnieć, ale myślę, że jest ich mnóstwo. Więc zrobić sobie swoją playlistę, to jest punkt pierwszy. Punkt drugi to to, o czym wcześniej powiedziałam. Powrzucać sobie wszędzie karteczki z afirmacjami, które wcześniej przygotujecie, bo one, jeżeli wasze myśli krążą, albo wasze myśli gdzieś was sprowadzają na manowce, to nagle znajdujecie taką karteczkę w torebce, nie wiem, w łazience, na lustrze. Wiecie, kurczę, jestem spokojna. Uff. Przychodzi potrzeba, kochani, przebudowy naszego języka. Jeżeli mój język jest codziennie taki sam, jeżeli moja energia jest codziennie taka sama, jeżeli czynności, które wykonuję, są codziennie takie same. I tu mogę Wam bardzo mocno polecić książkę Jak uwolnić swój nadprzyrodzony potencjał Joe Dispenzy, ponieważ ona bardzo dużo mówi o tym właśnie, jak zmienić swoje myśli, jak przeformułować swoją rzeczywistość. Więc jeżeli macie ku temu chęć, to gorąco polecam, ale jeżeli chcecie tylko przeczytać i nic nie zrobić, to nie polecam. Nie polecam, naprawdę. Ci, co mnie znają, wiedzą, że mam trochę kontrowersyjne podejście do tego, ponieważ po co czytać książki, jak wy nic z nimi nie robicie? Co z tego, że przeczytaliśmy wszystkich największych mówców, coachów, psychologów, jeżeli my ani jednej rzeczy z tego nie wdrożyliśmy w nasze życie? To jest bez sensu, to nic nie daje, więc jeżeli nie masz wdrażać, nie chcesz tego wdrażać, nie chcesz podjąć wysiłku, nie chcesz włożyć energii, to nie czytaj, to nie słuchaj. Bo to nie ma sensu. Możesz sobie czytać całe życie i nic nie robić. Jeżeli nie zaczniesz działać, to się nie zmieni. Tu akurat nie ma magii. <laughs> Po prostu wszyscy wiemy, że jak zaczniemy coś robić, działać w jakimś kierunku, to się zacznie dziać, zacznie się generować wokół tego tematu energia. Zaczniemy przyciągać ludzi o podobnych wibracjach, sytuacji, klientów, przyjaciół, miłość i całą rzeszę tego, co chcemy przyciągać. Czy właśnie to nasze poczucie wartości wspomniane, o które mnie nieustannie pytacie, no jak ja mam uwierzyć w siebie? Ja cały czas nie wierzę w siebie. No ale cały czas nic nie robię, no to jak ja mam uwierzyć w siebie? Jak wy tylko słuchacie, nie wiem, moich live'ów czy innych live'ów, bo teraz jest cudowny dostęp do fantastycznych ludzi połączonych ze swoim potencjałem, którzy mówią, dzielą się swoją historią, ale samo słuchanie, moi drodzy, nie wystarczy. Weź jedną rzecz od każdej osoby i to zrób. Czyli jak ja mówię dzisiaj o karteczkach, to przygotuj te karteczki i je powrzucaj.
Trzecia rzecz, czyli była playlista, karteczki i trzecia rzecz, zmieńcie sobie tapetę w telefonie, żeby ona do Was mówiła, żeby Was podnosiła na duchu. Wybierzcie sobie jakiś symbol tej Waszej mocy, tej Waszej wizji. Jeżeli to jest, nie wiem, orzeł, to ustawcie sobie tego orła. Nie trzeba mieć całej mapy marzeń na tapecie. Chociaż ja mam w telefonie swoją mapę marzeń zrobioną w Canvie. I mam folder i sobie ją przypominam. Wracam do niej. Więc o to chodzi w tym projektowaniu, że to nie jest, dzisiaj jestem taka trochę, wiecie, w ciele właśnie delikatnie spięta i sztywna, ale ja to czuję. Więc o ciele zaraz, dlatego mogę być troszeczkę tutaj nadpobudliwa. Ale wracając do projektowania rzeczywistości. Chciałabym, żebyście karteczki, playlista, tapeta w telefonie, to są takie trzy rzeczy, no myślę podstawowe, które warto zmienić. Czwarta rzecz, regularna praktyka, medytacja z afirmacjami rano i wieczorem i dziennik. Jeżeli nie macie tyle mocy, chęci, ochoty, nie wiem, nie wierzycie, nie czujecie, to spróbujcie sobie zacząć od afirmacji i medytacji prowadzonych, których jest na YouTubie czy Spotify'u mnóstwo, gdzie wpisujecie medytacja na sen, medytacja na poczucie wartości, na stres i jest tego mnóstwo. I aż naprawdę grzech nie skorzystać. Więc polecam Wam gorąco zacząć sobie w ten sposób i zacząć chociaż od tych 2-3 minut rano i wieczorem, albo chociaż rano, żeby zacząć ten dzień z fajną energią, żeby rozpuszczać te napięcia, żeby przekierowywać to myślenie, żeby mieć więcej mocy do radzenia sobie z tymi sytuacjami, które są w jakiś sposób przeszkodami dla nas, ale my mamy spokój, mówimy dobrze, przyszło, ale puszczam, puszczam. Bo jak my nie zbudujemy tych praktyk, to będziemy wiecznie spięci, zestresowani, jakbyśmy chodzili po polu minowym, co się zaraz wydarzy, co się zaraz wydarzy. I oczywiście co się złego wydarzy, prawda, bo dobrego nie. Więc wyjdźmy z tego trybu przetrwania i wejdźmy w tryb jestem energią, przyciągam to, czego pragnę. Projektuję moją rzeczywistość. Projektuję język, którym chcę się posługiwać, zmieniam ten język na co dzień. Słucham ludzi, którzy mnie motywują. Odcinam się od ludzi, którzy mnie nie motywują, którzy nie dają mi nic swojego czasu, energii. Jeżeli macie takich ludzi, z którymi się spotykacie i czujecie się wycieńczeni, cut. Jeżeli nie podejmiecie radykalnych kroków, nie zmieni się. Oni będą dalej wysysać waszą energię, przekraczać wasze granice, bo oni nie mają tej świadomości. Więc wasza świadomość buduje wasz świat. Ona nie ma zbawiać drugiego człowieka, ona ma zbudować wasz świat i pomóc wam ustawiać te pionki na szachownicy.
Czyli tego chcę, tego nie chcę, tu bym chciała więcej, tu mniej, z tą osobą tutaj chcę się oddalić, z tą chcę przybliżyć, bo się pojawiły jakieś nowe wibracje. Więc to jest, kochani, szalenie ważne, aby afirmować całą sobą to, czego pragniemy. I Wytańcz swoją kobiecość to projekt o tym, aby stać się jedną wielką afirmacją w ruchu. Aby połączyć swój taniec z emocjami, z tym, kim jestem. I ostatnio dostałam takie zabawne pytanie, czy trzeba mieć poczucie rytmu, żeby do mnie przyjść. Uwaga, nie, nie trzeba. Kochani, co może wydać się, no jak? Taniec? Nie trzeba, bo tutaj nie chodzi. A tak, my się widzimy niebawem. Moja droga, szykuj się. Tak. Szykuj się, szykuj, bo ja mam bardzo dużo energii dzisiaj. Więc kochani, my sami w sobie potrzebujemy stać się jednym wielkim projektem Wytańcz swoją kobiecość i połączyć ten ruch z emocjami, z tym, kim jesteśmy dzisiaj. I jeżeli nie słyszysz rytmu i teksty typu nie nadaję się do tego, ja nie umiem, nie jestem rozciągnięta, jestem brzydka, jestem gruba, nie wiem, co tam jeszcze dziewczyny, to totalnie po prostu, totalnie, totalne bzdury. Błagam Was, wyrzućcie to ze swojego słownika i generalnie ze swojego świata. Zacznijcie dostrzegać swoją wyjątkowość, bo przyjadę i Was kopnę w Wasze piękne 4 litery. A ci, co mnie znają, ze mną współpracują, wiedzą, że potrafię. I kopniak, prawda, się tutaj bardzo motywuje, bardzo. A dowodem na to jest to, że w zeszłym tygodniu kilku osobom zadałam codzienne nagrywanie tańca i wysyłanie w ramach naszej współpracy nagrania do mnie. I pełna mobilizacja. Codziennie dostaję nagranie. Dzisiaj piątek, więc wielki tydzień był pod hasłem Wytańcz swoją kobiecość. Tutaj tak, wiecie, żartobliwie. Ale wracając do tego, stańmy się jednym wielkim projektem Wytańcz swoją kobiecość. Połączmy swój taniec z emocjami, z tym, kim jesteśmy. Nie musisz słyszeć rytmu, nie musisz czuć się tancerką, nie musisz przystawać do jakiegoś kanonu, który sobie w głowie wybrałaś albo który promuje świat. Wyrzućmy to z głowy, przestańmy hołdować tym schematom. Twórzmy swoją rzeczywistość i dbajmy o swój świat i swoją energię. To jest dla mnie, kochani, najważniejsze. Aby trochę wyluzować i jeżeli wy o siebie nie zadbacie, to wszechświat i tak was zatrzyma. Albo inni ludzie tak was staranują, stratują, że w końcu będziecie musiały zadbać o siebie. I to może nie w kontekście tańca, ale w ogóle ruchu i ciała. Natomiast jeśli chodzi w ogóle o ruch, to ten ruch i bycie tą afirmacją to jest afirmowanie w ruchu tych wartości, których pragniecie, czyli poczucia pewności siebie, poczucia tego, że ja znaczę bardzo dużo w tym świecie.
Że jestem piękna, że jestem wartościowa, że jestem zmysłowa, że zasługuję na więcej, że mam coraz lepszy ten przepływ w ciele. Czyli sam projekt to nie jest tylko nauka tańca, a nauczenie się takiej higieny tego ruchu. I tego, że ty nie musisz słyszeć rytmu, ale potrzebujesz mieć narzędzia, by ruszyć to swoje ciało, jak ci w nim ciasno. Tak jak ja czuję, że mi ciasno dzisiaj. Mam jakieś ADHD dzisiaj, wiecie. To znaczy może nie dzisiaj, ale dzisiaj jakoś tak z nasilenie. No bo pełnia. <laughs> Pełnia to jest, kochani, taka kumulacja wszystkiego. Więc, a ja jestem bardzo czuła na takie aspekty, jeśli chodzi o przyrodę, jeśli chodzi o energię, więc ja zawsze wiem, kiedy jest pełnia, czuję w sobie, że mi się wszystko kumuluje, a dzisiaj macie taki tutaj, wiecie, <laughs> taki performance w moim wykonaniu. Więc wytańcz swoją kobiecość, łączy to, kim jesteś, z ruchem, z tańcem, z przepływem w ciele, z higieną psychofizyczną, z higieną ruchu, abyś ty nauczyła się, że jeżeli czujesz się spięta, to włączasz 3 minuty, obojętnie jaki utwór, ale taki, który cię porusza, wychodzisz do innego pokoju i 3 minuty lecisz improwizację, bo to ci zmienia wibrację, bo ty wiesz, że to jest twoja higiena, a nie, że ty sobie wymyśliłaś, że zaczniesz tańczyć. Też. Bo to daje narzędzia. I dlaczego ja mówię, że poczucie rytmu to nie jest jakiś wyznacznik tego, że ty możesz do mnie przyjść albo nie możesz. Absolutnie nie. Tu chodzi o to, żebyś na swoim poziomie, na poziomie tego, co dzisiaj umiesz i kim jesteś, poszła level up albo kilka tych leveli w górę. Więc i nie porównywała się do innych. A jeżeli jeszcze się porównujesz, to znaczy, że jeszcze nie znasz siebie. Że jeszcze nie kochasz siebie wystarczająco. Bo porównywanie zabiera nam energię i powinniśmy się porównywać, powinnyśmy tylko do siebie z przeszłości. Bo każda z nas jest wyjątkowa i każda z nas zasługuje. Tylko jedni w to wierzą i jest im łatwiej, inni w to nie wierzą. I jeżeli ty nie wierzysz, to cała rzeczywistość będzie potwierdzała, że tak jest, że nie wierzysz. Więc reasumując to moje wejście afirmacyjne, afirmujmy całą swoją rzeczywistością to, czego pragniemy, swoją wizję kobiecości, swoją wizję rzeczywistości. Zróbcie sobie karteczki, zmieńcie sobie playlistę, zmieńcie sobie tapetę w telefonie, zacznijcie medytować, zacznijcie pisać dziennik na tyle, ile możecie. Zacznijcie zmieniać swój strój, żeby lepiej się poczuć. To jest ważne, to nie jest, że ja nie mam gdzie w tym iść. Masz gdzie w tym iść. Jeżeli czujesz, że chcesz sobie założyć dekolt, to załóż.
Nie wtłaczaj się w jakieś schematy, że coś powinno, nie powinno, coś wypada, nie wypada. Ważne jest tylko to, co ty czujesz, czego pragniesz. I bardzo często system tego nie pochwali. Musisz się na to przygotować. Ale ty będziesz szczęśliwa w swoim ciele i twoje otoczenie, uwaga, bo to jest też bardzo ważne, zyska na tym tysiąckrotnie, bo będą widzieć szczęśliwą mamę, szczęśliwą partnerkę, spełnioną kobietę, kobietę, która sięga po swoje, która doświadcza. Więc kochani, reasumując to krótkie wejście, jeżeli potrzebujecie wsparcia w kontekście mentalnym, w kontekście budowania higieny psychofizycznej i budowania tego pięknego, zmysłowego ruchu, który nam się przyda na co dzień w chodzeniu, w wymiarze życia seksualnego, w wymiarze stawania do kontaktów z drugim człowiekiem, do kontaktów biznesowych, który się przyda Wam do tego, by uwalniać te emocje świadomie. To jesteście w idealnym miejscu, ale zawsze to podkreślam, jeżeli Ty czujesz, że nie jesteś gotowa, to może to nie jest ten czas. Gotowa w wymiarze gotowość, kochani, to jest decyzja. Decyzja, z którą wiąże się podjęcie energii, czasu, zainwestowania finansów, zainwestowania tego, że całą swoją przestrzeń podporządkowujecie pod zmianę. Jeżeli nie jesteś gotowa, by za decyzją poszło działanie, to nie pisz do mnie. I tu też czasami wzbudzam kontrowersje, ale ja uwielbiam, jak przychodzicie z poczucia wow, jak przychodzicie z poczucia ekscytacji, z poczucia ja chcę, robię. I dziewczyny mnie potrafią znaleźć gdzieś na TikToku, założyć specjalnie Instagrama, żeby napisać. I pojawić się totalnie no name, gdzie ja się zastanawiam, czy to fake. Gdzie już teraz po prostu chcę zacząć. I ruszamy często w półroczną podróż. Albo no te pakiety, musicie sobie zerknąć na rodzaj pakietów. Są 3-miesięczne, są półroczne, są roczne, więc to jest piękne. To jest właśnie to poczucie wow, że to Ty jesteś tą osobą, z którą chcę zmieniać rzeczywistość, z którą będzie to połączenie, będzie ta wymiana, będzie to flow. Ja uwielbiam taką wibrację. Jeżeli chcesz sobie tylko pohasać, to nie jest ten adres. To nie jest ten adres. Więc naprawdę spotkaj się ze sobą, poczuj całym ciałem, czy ty chcesz do mnie przyjść i wtedy napisz i będziemy szukać odpowiednich rozwiązań. Będziemy budować program odpowiedni do Twojego przypadku, abyś jak najbardziej poczuła się w swoim ciele, abyś poczuła swoją kobiecość, abyś wyrażała ją całą sobą.
Ale to wymaga gotowości, o której Ty decydujesz, która jest związana z decyzją i podjęciem działania, a nie z decyzją i krokiem w tył. Bo zdarzają się sytuacje, że piszecie do mnie i już nawet się decydujecie i nagle tuż przed rozpoczęciem stop. Albo cisza. Więc to świadczy o gotowości naszej. To świadczy o naszej gotowości, więc zapytaj się siebie dzisiaj, czy jesteś gotowa. Zapytaj się siebie, czy ja jestem tą osobą. Bo może nie jestem. I to też jest super. Podobne przyciąga podobne, więc jeżeli czujesz, że rezonujesz, come to me. Jeżeli nie rezonujesz, też jest wspaniale, git. Bądźmy sobą, bądźmy tacy, jacy chcemy być, z ludźmi, z którymi chcemy być. I afirmujmy życie, którego pragniemy. Więc kochani, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą uwagę i życzę Wam pięknego dnia i cudownych świąt.